Cześć, witajcie, jestem Storma, to kolejny odcinek na moim kanale. Wiem, dawno nie było odcinków, nie mogłem niestety nagrywać. Tak jest, prawy. Ale już wracam z tymi odcinkami, będą. Jeszcze przypomnę, niedziela, środa, piątek, w te dni mogą być odcinki. A właśnie teraz sobie gramy tu w Fortnite'a. Takie zwykłe solówki nagramy, nie zagramy. Nie wiem, jaki tytuł nawet jeszcze będzie. Ja nie mam nawet misji zrobionych, nie grałem dawno.
Patrzcie. Aha. Laga miałem. Chyba muszę szybką pompę. Dobra. Tak grę zmarnowałem, więc lecimy do kolejnej gry. Mówię, że dawno nie grałem to. No to widzimy się w kolejnej. No dobra, już jesteśmy. Ja nie wiem, czy się w ogóle głos nagrywa, bo patrzyłem z gry, <clears throat> czy głos się nagrywa, bo mój się na pewno, ale z gry i jakbyście nie słyszeli, muszę to zobaczyć w ogóle. Jak coś, to jakby dwa odcinki połączę. To tak to przepraszam was za to, bo coś mi pokazuje w OBS-ie po prostu, że nie ma głosu. Nie idzie, taka tam kreska jest i no, musielibyście. Ten, ale myślę, że dwa szarki. Chyba. Ale chyba naprawdę tego głosu nie ma, więc muszę to naprawić za chwilę. Mam pomysł. O, i ja się nie odzywam. Tutaj. Ale dobra, pomagier. Ja bym się w ogóle przebrał. I szybko na save. Bierzemy save i uciekamy helką najlepiej. Może grapplerem sobie pójdziemy, bo zdążymy na pewno. Fajny Scar i ten, no, grappler. Znaczy pompa. No i te... No.
Już mi zadała. Teraz we mnie jeszcze będą snajpić. Kolejni. No tak fajnie se. Snajpić tylko. Jeden. No i ten RW. Już jak to było w boksie byłem z typem. Gdzie ten typo? Ja tu się boję na serio. Nie no, ten co robi? Dwa launchpady stawia, a potem... Nie, naprawdę, ten typ to... On się mnie boi po prostu. A, bo nas trzech zostało. Ja mam HG jeszcze. Ale szkoda, jakby się... A to ja mam tu typka, nie spadłem. Spadam. Znaczy mam... Nie mam maców. I spadam. Nie, ja jestem głupi już po prostu. <laughs> Spadłem bez maców. Więc wiecie. Bym wygrał, ale nie wiem, czy głos po prostu jest. To widzimy się za chwilę i zobaczę, czy głos po prostu. I jak nie będzie, nie dało się naprawić, nie będzie się dało naprawić, to chyba będzie koniec odcinka. To tylko się dogram tam pożegnanie. Więc widzimy się za chwilę. Dobra, jesteśmy już w lobby. Ja właśnie już tam sprawdziłem, czy działa ten głos. Nawet zmontowałem to już, więc na pewno działa. Chyba że YouTube coś wyłączy głos, ale raczej nie. Ale ja już tu w lobby jestem i no to tyle na dzisiaj. Dziękuję Wam za oglądanie. Subskrybujcie, dawajcie łapki w górę i cześć!